Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z murowania parteru. Mam nadzieję, że tym razem uda się więcej popracować, aczkolwiek już ciemne chmury wychodzą, więc zobaczymy. W ostatnim odcinku widzieliście, że udało nam się wyciągnąć tą stronę na gotowo i tą stronę na gotowo, a teraz bawimy się w tą stroną, tą najgorszą można powiedzieć, bo jest dużo zabawy, dużo cięcia. No i też mamy rusztowania tylko tyle, co widzicie, więc musimy się tutaj przestawiać. Przed chwilą przyjechały nadproża gotowe, ceramiczne, zapłaciłem 1200 zł. Jedno jest trochę za krótkie według mnie, ma mały zakład, więc spróbujemy zamienić, ewentualnie podstemplujemy przy zalaniu, bo te nadproża to są w sumie tylko po to, żeby przytrzymały beton, bo i tak od góry na nich już idzie wieniec, więc po prostu one będą taką osłoną, można powiedzieć, takim podwójnym nadprożem, czyli tym ceramicznym, no i z betonu. Więc zobaczymy, jak będziemy robić tamtą stronę. Dzisiaj najważniejsza jest ta strona, żeby skończyć. Więc tam mamy, można powiedzieć, na gotowo. Tutaj będziemy chcieli się później przestawić i tutaj będziemy chcieli domurować, tak żeby trzy strony były na gotowo. Jak chodzi o tą stronę, którą tu widzicie z drugiej strony, czyli tu, no to są raz, dwa, trzy, cztery kawałki, które będziemy musieli podeprzeć, jakbyśmy zostawiali to, bo jutro już musimy wyjechać delegację niestety, bo tam mamy zobowiązania, a tutaj, tak jak wspomniałem niejednokrotnie, jest to moja prywatna budowa, którą robię w wolnej chwili. Natomiast tam muszę się pojawić, muszę kończyć zlecenie, więc zobaczymy, ile uda się wyciągnąć. Dobra, żeby nie przedłużać, wskakuję na górę i pokażę Wam za chwilę, jak sobie takie nadproże zamontować, bo jest to bardzo prosta sprawa. Tylko trzeba wiedzieć, na jakiej wysokości to zrobić. No i też trzeba wiedzieć, czy na tym nadprożu będziecie dalej coś murować, czy już nie będziecie murować. Jeżeli będziecie murować, no to najlepsze nadproże to jest takie, które nie ma tu buły. Czekajcie, świeże, które nie ma tu buły. Natomiast jeżeli macie takie nadproże, które jest no, nie jest zbyt ładnie ulane, no to na tym jest ciężko później coś przemurować. Kwestia jest tego właśnie, czy będziecie murować, czy nie. My nie będziemy murować, więc nam to jest bez znaczenia, bo to jest tylko osłona przed betonem. A cóż to takie ciężkie? Chyba drutów nawalone. No, dwa palce. Dobra. O, weź sobie podnieś.
Prawie 3 palce. Równo masz tam?
Tak, trochę do mnie wystaje.
Do ciebie jeszcze?
U mnie wystaje.
A, dobra, to dodaj troszkę do mnie. Dobra.
No ja mam.
Jedno jest. Tu nie wystaje. Tu też.
Może rozszerzyć. No. Za mocno gdzieś z tej strony.
Nie tu?
No.
No w sumie można. O.
Ci pociąg idzie może.
Dobrze, to nie będzie tak. A tu środek się zapianuje. Pięknie. Od razu też wrzucamy.
Ci rzuci sam, mam te krótkie.
A to sam wrzucę.
Dorzuć taki kawałek, czy daj? Można coś wstawić tam.
Nie, trzeba wrzucić kawałeczek. Tu już za dużo będzie kleju. Coś się wiatr ruszył. Żeby nic znowu nie przywiało.
No pokazuje, że w każdej chwili może dać.
Bo no o 10 miało padać, a jest już koło 10 pewnie. Więc kolejne okienko pogodowe, może się uda coś zrobić. Jak się nie uda, to się nie uda, ale...
To wziąć ten klej, nie?
No.
To dobrze, tam jest na styk.
Dobrze, że rano kefir wypiłem. To jest siła razy gwałt. Trochę za krótkie jest. Ale mówię, to są uroki gotowców. Dobra, drugi. Dobra. Troszkę krzywe. No ale no to tak jest. Dobra.
Teraz może powiedzieć, ile tu masz tego.
5. A tu jest 6,5. To zrób z jednej strony i z drugiej po piątce, a ja tam dam kleju.
To tu leży pierwszy ci wejdzie tam. Nie, nie to się.
No i dobra, tu się zawali betonem. Trochę za szeroko zrobiliśmy, ale zamówiliśmy nadproża. Trochę o innych wymiarach, trochę o innych wymiarach przyszły. Właśnie pytałem, jakie mają, to powiedzieli, że podaj otwory, to ci dobierzemy. No i wyszło, że troszkę jest różnicy, ale to nic. Poradzimy sobie. Dobra. Piknie. Piknie. To lecimy dalej. Tutaj widzę, masz dwa kawałeczki. Nowe rękawiczki, już dziura. Dopiero w tamtym roku je kupowałem.
Może być?
No chyba musi.
A wiesz, po co to jest? Tutaj taki mniejszy, ta dwunastka. O tu, gdzie pokazuję palcem, tu, tu, tu i tu.
Te? Nie wiem.
Tutaj będzie podciąg, bo mamy wnękę. Czyli tu jest podciąg i tu dookoła jest wieniec, a tu będzie ulany strop.
Aha.
Rozumiesz?
No.
No to dobrze, cieszy mnie to. Oby pogoda tylko pozwoliła.
Ma padać po południu.
Co?
Zapowiadają deszcze na popołudnie. No ale...
To oby nie padała.
No, by nie.
Bo nie skończymy tego.
Ale tak to do roboty jest fajna pogoda dzisiaj, nie?
No roboty tak, tylko żeby nie padało.
No, wiem.
Dwunastka, dobra, dwunastka. Muszę sobie kamerę założyć.
No, to o tym mówisz. Aha.
Tak, dwunastka tutaj.
Nie, bo tak... A, no. To będzie sprzątał wszystko.
Podaję poziomicę. Kto będzie sprzątał?
No.
A bo ja wiem. Chciałaś taki, to taki ci stawiam.
No.
Może być? Czy krzywo?
Może być prosto.
Może być prosto. <laughs> Okej, to postaram się, żeby było krzywo. Jak może być prosto?
No. Chyba takie zboczenie, że już nie zrobisz krzywo, nie?
A jakbym się uparł, to bym zrobił.
Tak, oczy by cię bolało. Nie?
Okulary bym nosił.
Tak?
A i tak nie jest ten towar super prosty. Jeden jest 2 mm większy.
No. Ale to chyba nogi ma idealne do takiego, nie?
A jak to leży w tej folii na składzie budowlanych te palety, to nie są takie spoko. Czekaj, żeby nie stanąć na tym, bo to są deski tylko do towaru.
Chyba coraz ciężej, nie?
Ale to tyle, więcej już wyżej nie ma.
No wiem. No i kolankowa, nie? Nie, Boże, ta.
Tu nie ma kolankowej.
Te trójkąty, nie?
Szczyty.
<laughs> No. Ile szczyty idą do góry?
No, jakieś 220.
To niedużo.
Nie, bo tu jest kąt dachu chyba 35 stopni. Może być?
No, może.
Chyba nam nie jest pisane, żeby dzisiaj skończyć tą stronę, bo zaczęło padać. Nawet myślałem, że uda nam się troszeczkę w tym deszczu porobić, bo chociaż tutaj chciałem to podmurować, ten fragment, natomiast no nie udało się. Klej się zaczął robić wodnisty, no bo padało bez przerwy, pustaki były już mokre, ciężkie, no i my też przemoczeni. Dobra, zamykam bramę i pakuję śmieci, bo jutro nam zabierają, bo zgłosiłem. To muszę to wrzucić na busa i podwieźć pod drogę. Tutaj ostatnio popryskałem te habuzie, żeby trochę je wytępić, bo też chciałem... O cholera, jakie błoto. To wszystko spłukuję tam z góry. Dlatego też muszę z tym porządek zrobić. Ale jak już skończę murować, to... No i wienie zalejemy, tak zrobimy, czyli zrobimy stan surowy otwarty. To nie wiem, czy... Dobra, zamknięte. To nie wiem, czy nie obłożymy krawężnikami, bo tu zobaczcie, to wszystko spłukuje nam. Jest różnica poziomów, bo droga jest niżej, bo tu wybieraliśmy i ją planuję oczywiście podnieść jeszcze, dlatego budynek podniosłem do góry. Jednak do momentu, aż tego nie zrobię, to wszystko po prostu spłukuję. Więc jak już będziemy mieli stan surowy otwarty, także już wiem, że tu nie będzie nic robione, to od razu krawężniki, krawężniki, wejście, krawężniki, sypiemy kruszywo, robimy jeszcze jakiś drenaż, tak żeby ta woda, która będzie z tamtej strony szła, to żeby szła tędy, albo z drugiej strony. Zrobimy jej takie przejście, bo tu widzieliście, o, zobaczcie, ile tu jest wody. Wszystko po prostu idzie. A ostatnio są mega ulewy u nas. Oj, tutaj woda stoi. To o tym mówię. Odsuniemy się od budynku. Jakieś 4 metry, 5. Muszę przeliczyć, ile dokładnie potrzeba. I tu wybieramy pod drogę, bo tu zajeżdża do garażu. Ale póki co no nie możemy skończyć murowania. Sami widzicie, co się dzieje. No na to akurat nie mamy wpływu. Dobra, wrzucam te worki na szybko, bo są przygotowane. Jutro mają pozabierać. Tutaj trochę posprzątaliśmy.
I tyle. Głowy sobie nie urwiemy z tego powodu, że deszcz pada. No ale robi nam to sporo utrudnień. Zwłaszcza, że chcieliśmy... A, niech ten leży. Zwłaszcza, że chcieliśmy tutaj wymurować. Teraz jakbyśmy zjechali za kilka dni, to byśmy zaczęli się bawić w zbrojenie. Bo z tym też chwilę zejdzie. Zanim te słupy przewiążemy, o to muszę to związać. Zanim te słupy przewiążemy, zanim to wszystko porobimy, to też zejdzie. No ale jak sami widzicie, będziemy musieli jeszcze to rozłożyć w czasie. Oczywiście już nie będę chyba nagrywał wam parteru, no bo już i tak jest kilka odcinków, które są takie nie takie, jakbym chciał. Chciałem wam pokazać, jak zaczynam, jak muruję, no i później koniec. Natomiast widzicie, że jest ciężki temat, więc tamten przód już zostawimy poza kamerą, postawimy poza kamerą, a później jak będziemy to wszystko spinać do kupy, no to wam nagramy. Więc dzięki, że jesteście, łapka w górę i subskrypcja, a ja wrzucam jeszcze ten worek, pakuję tą folię i jadę się przebrać, bo jestem cały mokry. Na razie, cześć.